ZETOR siedemdziesiąt dwa czterdzieści pięć. Tutaj naprawa silnika i sprzęgła i najlepsze w tym wszystkim jest sprzęgło.
Tarcze od Zetora, sprzęgłowe, pierwszy, drugi stopień, czarne, z węglem, można sobie węgiel zeskrobać, do pieca wsadzić, takie eleganckie. Nie widać, teraz się nie chce sypać, wcześniej się sypało aż z nich, bo było tyle węgla.
Oprócz tego wiadomo, jest trochę już trącony zębem czasu, trochę go już ruda pobiera. Kierunkowskazy i pozycje założone od sześćdziesiątki. No i w przewodach jak na talerzu ze spaghetti, czyli wszystko poplątane, tak jak Pan Bóg przykazał. Można by rzec, że skoro wszystko działa, to co się czepiać? No ale jakby działało, to by tutaj go nie było. My chyba powinniśmy nagrywać, jak nie użytkować albo jak samemu nie naprawiać ciągników.